Siemano, w żniwne rano. Witamy z po pokładu U S S Bison. Jesteśmy po, po wczoraj pierwszym dniu koszenia, ale nie wziąłem kamery, a same atrakcje. Jak widać po czubku czuba wszędzie jest błoto, także jest fajnie. Przechodzące deszcze ulewy nad Warmią całe moje ekożyto wykładły. Kosiłem wczoraj po południu, zacząłem troszeczkę B S-em próbować, jak to idzie. Niestety jak tylko się zaszło słońce, zaszła rosa. Ta kupa słomy to dzisiaj rano był B S. W sumie pierwszy chyba raz jak go mamy, tak go ładnie zapchałem. Poszła mi klucha, przeszła przez header, przeszła przez gardziel, na bębnie się zatrzymała na cepach. I powiem wam, pierwszy raz było coś takiego, że żyto leżące było już przerośnięte, zaczyna trawą, pomimo że tam leży dopiero chwilę. Tu cały kombajn jest przejrzany, ogarnięty. I wczoraj, jak dostała kluchy, to ten pas główny na mocarni mi strzelił. Normalnie było takie szarpnięcie, bęben chwyciło, że słyszałem tylko trzask, pas strzelił, aż walnął po zbiorniku. Ale miałem na zapasie jeszcze dwa takie pasy używane w dobrym stanie. Kiedyś przywiozłem za dobrych czasów od kolegi Jacka z Zatoru. Pozdrawiam cię, Jacek, jak to oglądasz. Jak tam bizonami jeszcze handlował. Także tam mam. Rura w B S-ie jest założona z powrotem, oryginalna, krótka, po pełnym serwisie. Rura była do zera rozebrana. Są wymienione wszystkie łożyska w główne. Łożyska w napinaczu, łożyska w przekładni, nasmarowana, polakierowana na biało. Założona. Jako że już teraz nie koszę usługowo na te łódki, tam nie kombinuję, założyłem z powrotem krótką, bo na długiej był problem, że tam się te łoże zaczynało trzęsić, bałem się, żeby nie wyrwało. Że aplikując z powrotem krótką rurę, założyłem ten boczek. No i tutaj ten przykręciłem kawałek, który kiedyś wyciąłem. Teraz będę to musiał dosztukować. Teraz był przed chwilą kombajn w ruch puszczony. Jeszcze się tam dobrze nie wyczepał, ale zaraz się wszystko wytrzepie, jak pójdzie yy, w pole. Bo wczoraj mi się już przypchał, wszystko zakleiło, zaczął gubić i potem mówię, stanął na tym bębnie. Także na razie koszę żyto, te leżące i tam pszenżyta B S M. Do owsa w tym roku będę chciał ruszyć giganta, gdyż ponieważ yy, w zeszłym roku nie kosił, w tym by mógł. Także działamy. No i to, co teletubisie lubią najbardziej. Zapchany kombajn. <laughs> Pochwaliłem się, że pierwszy raz w tym roku wczoraj zapchałem kombajn, także stanęły paski. Dzisiaj zrobiłem lepiej. Tak zapchałem bęben mucący, że zadusiło jelcza. Zdech cały B S stanął. Mam tu żyto. Jak na ekologiczne żyto to było ładne, dosyć duże, z półtora, dwa metry by z mała miało. A tak, tam płynie łyna, tu dolina, tu płyną rowy z bagna, a to wszystko jest na torfie.
Te żyto. Tu jest trochę gliny górka, tu jest torf. No i że to wyległe, pomieszane, się zwierzyna potem deptała, przerosła jakąś wyczką te leżące. Taką kluskę złapałem, że powiem wam, o, tam ciągnik pojechał z wozem, bo, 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 bo od razu zboże sprzedaję dla kolegi spod kombajnu. Tak zapchałem, że przyszedłem, aż się paski paliły, popuściłem wszystkie paski, żeby samym bębnem spróbować obrócić, ni huhu. Z tamtej strony na cepy zakładałem klucz, rura, łom, dęba stoi. Popuściłem klepisko na full z kabiny, rozkręciłem tutaj regulację klepiska tu, tu i taki kluch, że siedzę ja już tu, nie wiem, półtorej godziny. A zatrzymało mi wszystko, jak stanęła masa, to i w headerze zatrzymało, bo szedłem tutaj leżące. Z headera część wybrałem, tu jeszcze pod ślimakiem, żeby od razu nie poszło z powrotem, muszę wybrać. Teraz muszę wybrać, bo wiecie o co chodzi, jak, jak, jak go włączę i tak jest pełny gardziel. Jak go włączę, to nie będę włączał headera, ale mimo wszystko. No. Ach, jak przyjemnie odpycha kombajn się. Ogólnie chwaliłem się tyle lat i praktycznie zero zapchań. Szósty raz? Wczoraj i dzisiaj? Łącznie? Także już tu ścieżkę wydeptałem, tam i z powrotem łażę. Ajajajajaj. Tata pojechał odwieźć te zboże dla kolegi, a po drodze zaraz ma przywieźć mi trzydziestkę klucz. Odkręcę tą śrubę, odkręcę tamtą, na tej śrubie, na tym haczyku wiszą, wisi klepisko tu i na tym. Jak odkręcę tą śrubę, tą nakrętkę, wyjmę śrubę, to klepisko powinienem opuścić aż na sam dół. I mam nadzieję, że wtedy to wyjdzie. Ale w sumie fajna robota. Mam na słomce. Niby świeci słońce, wszyscy koszą, sąsiedzi kończą, a dopiero zacząłem. A ta słoma jeszcze mokra. Dłubię, dłubię, wyjąłem cały łapacz kamieni, nad fleksą obcinałem słomę już tu, kurna. Nóż mi się złamał ostatnio ostrze. I tak siedzę i dłubię. No, oglądałem się ostatnio jak Przemek Zelma. O, pozdrawiam Przemuś. Ostatnio skubał, skubał. Pozazdrościłem mu i mam swoje. Także co? Idzie to strasznie opornie. Bo tu on wychodzi albo włosek, albo nic. Albo włosek, albo nic. Tu już podciąłem, jakbym pod tym kurna cepem wybrał. Ależ to jest zbite.
Ach, jak przyjemnie. Kombajn zapcha się. Można w cieniu poleżeć. O, cała garść poszła. Na grubo. A nie ma w tym nożu z tyłu zapasowych oszczy? Chyba nie ma. Luksusowa robota. Pochwaliłeś, że tyle lat szło dobrze, no i chociaż jeden rok jakieś atrakcje. Aby te żyto, zostało mi go takie kurwa kliniki, najgorsze. Odłożyłem to na później, jak będzie świeciło słońce, mówię. Tak o piętnasta, szesnasta. Jak kiedy jeszcze nie ma rosy, a jest najbardziej wyschnięte. Zacząłem tu kosić koło czternastej, szło dobrze. Która jest? szesnasta trzydzieści osiem, a ja sobie tu leżę, no już z godzinkę, półtorej na pewno. No jeszcze milion powiadomień na WhatsAppach, TikTokach i innych. Nie ma to tamto. Nie ma to tamto. Ajajajaj, fajnie. Także co, ja chyba wam wyłączam kamerę, bo to będzie za, za nudny film dla was. O kurwa, aż do... Ja odepchałem, bo tu już była masa, pierwszy cep, ten tu. Teraz drugi, a jeszcze do trzeciego aż stoi klucha. Także luksusowo. Tata wróci z kluczem, to najwyżej coś dogramy. Idę po zimne piwo. Jakbym takie miał. O, a czemu? O. Dyn, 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 dyn. No i udało się. Po dwóch i pół godziny walki odepchałem kombajn. O, bo cały header nie biorę. I w końcu tamte żyto zostawiłem, niech ono jeszcze chwilę sobie postoi. Przyjechałem, mam tu takie pszenżyto, które idzie akurat na śrutę, bo tu ode mnie go biorą znajomi tam Hodowcy dla gołębi, kur i innych. Także mogę je kosić. Ono jest takie troszkę tutaj zachwaszczone, ale ono jest na takim jeszcze gorszym torfie. Tam część w ogóle stależowałem, bo niczym to nie wezmę. Ogólnie coś tam leci, nie widać, bo mi się klapy zamknęły. Jedynka, hydrostat na full. I dopierdzielamy, niech kombajn robi swoje. Od tego jest, że ma zapierdalać na siebie, przemiał mieć. Także, także działamy. Fajnie pod słońce, o ładnie. Szyba teraz brudna, to nic nie widać. Także tak to wygląda, pomału kosimy. Jutro może będę kosił owies. Jak się uda, to owies będę chciał skosić gigantem, także żeby w końcu się ruszył po dwóch latach. Tam po roku postoju, tak? Także, także do później. Także obżarło i zdechło. Kosiłem, kosiłem, tylko słońce zaszło za horyzont. Od razu się pojawiła rosa. Nie wiem, jakim cudem inni koszą, mówią, że jest suche.
Gdzie tam suche?
Odpięliśmy header, bo tak się zielone nabiło na listwę. Tu dobry balot z tego będzie. Tak do pasa. Metrowa kupa.
Dobra się wysuszy.
Dwa metry sześcienne słomy.
Będzie nasiennik.
Słomy. Połknął mi ślimak. Gardziel stanął, nie szło ani kluczem, rurą, ani niczym cofnąć. Paski się paliły znowu. Dopóki jest południe, idzie kosić z tym zielonym. Teraz jeszcze dwa dni ma być upałów. Postoi. Najwyżej jutro jest czysty owiec, to może giganta.
Jutro chyba owiec wypierdolimy najpierw.
Weźmiemy giganta po dwóch latach przed ten, żeby się trochę przemieszał. On zardzewiały, ale powinien brać owiec.
Ale trzeba by było podjechać żyto tym skończyć, a gigantem.
Tym skończyć chociaż te żyto, pszenżyto.
A nie to spróbować gigantem żyto te leżące.
A jak nie, to gigantem te żyto. Zobaczymy, co będzie. On tam kurwa weźmie bęben na tysiąc i musi.
No. Jak się spier, jak się spier papier, wrócimy to bez.
Się spierdoli, to wróci po drugiego. Ten jest dobry. Odepchałem to, co od razu header cię przypinamy.
Tak, tylko puścić, sprawdzić.
A raz dzisiaj siedziałem w bagnie. Nie zdążyłem tego nagrać. Ale udałem, sam wyjechałem. Wjechał, wbił się, ale w porę wrzuciłem wsteczny.
Na stomilkach by się nie wyszedł.
Na sto milkach. Janek ze mną jeździł w kabinie. Jedziemy, jedziemy, przestał jechać. Ja patrzę w lusterko, a header zamiast do góry podnoszę, on w dół idzie.
Tam trzeba mulczerem pojechać.
My wsteczny, to ci powiem, że siedział do pół opon, ale to jest... Dobra, tu się cały kombajn wyczyścił, wyczyścił, bo ja oprócz headera całą resztę w ruch puściłem. Tu na fajrant przyjadą chłopaki, balota mi zwiną na podwórku.
Nie to pojedziemy to na owiec na dwa. I moment go wyjebiem.
O, to na odwozy.
I żyto zdążymy skończyć. A tego to nie będzie dużo.
O, także. Dobra, z powrotem.
W zbiornikach przywiezie.
Tu. O, nie działa.
Nie?
O, teraz działa.
Dobra, przypinamy.
Czekaj, zobaczę czy... Zobaczę.
Przypinamy później.
Ciekawe, jednego palca mi brakuje.
Ciekawe, czy nie palec poszedł.
A może mi palec, kurwa, poszedł w łańcuch i dlatego ją zatrzymało. A teraz coś tak, bo ten kawałek wygumowałeś się słomę. Ty, może faktycznie jest. Tu dwóch to na pewno nie było obok siebie, wiem, w tej klapce. Bo w klapce nie było. Ale jedne... Łapacz kamieni otwierałem na polu. Albo wypadł na polu, albo nie wypadł. Także przypinamy go z powrotem. Jutro arbeit. No i siemano, kolejnego dnia rano. Wczoraj się udało odepchać. Znaleźliśmy problem. W gardzieli się zebrała kupa masy, bo faktycznie palec ze ślimaka wypadł, jak widzieliście. Także wczoraj od razu header został przypięty, poskładane. Tu coś mi kapie, zaraz zobaczymy. Teraz rano właśnie wszystkie osłony out. Cały kombajn wydmuchałem, puściłem teraz sobie w ruch na małych obrotach. Ja w tym czasie dmuchałem, jak on se chodził, B H P. I właśnie był kurier, przyszła paczka, przyszedł nowy pasek, bo tu zaczął mi się pasek ze starości roz, rozwalać, nie będę teraz naciskał. Na zapas kupiliśmy. Chciałem podziękowania dla Motohurt Mława. Chłopaki robią robotę. Wczoraj po południu wysłali pasek, dzisiaj jest godzina kurna dziewiąta, a ja już mam pasek. Nie był tani, bo oryginał OptiBelt Germany, ale ale dobra, co mi zostało? Tu klapkę zaraz zamknąć. I ten kombajn cały wydmuchany, wyczyszczony, zatankowany. Tata właśnie wrócił z przyczepą ze skupu, zboże wywiózł. I co? I dzisiaj pójdzie drugi w pole w końcu.
Tak.
Doczekał się. Choć może się nie zepsuje, chociaż kawałek wyjedzie na jedno pole owsiane, także o, bańka, lejek, tankujemy.
Nie spierdolę.
Zaraz wtedy się wykąpię po tym obdmuchiwaniu i zjem obiadek i jedziemy. Tylko jeszcze muszę szyby umyć i lusterko. Także tak to wygląda na ten moment. Idę go zagaszę. Kabinę też wydmuchałem w, w środku. Rurę złożymy. O, lampka nawet zgasła.
A jeszcze jedna rzecz. Czujnik temperatury wczoraj mi przestał działać. Może znajdę gdzieś drugi, to zamienię. No i udało się. Poszedł drugi, tak jak, tak jak obiecywałem w tym roku. Kosimy sobie owies. B S-em pokończyłem pszenżyta żyto. Plus oczywiście standardowo dalej dzisiaj coś mi się w gardzielu zapychało. Znaleźliśmy przyczynę. Jednak jest uszkodzony łańcuch w przenośniku pochyłym, także będę musiał odpiąć header, bo jeszcze mam parę hektarów żyta do skoszenia. Chyba że tym pojadę, nie wiem, bo to jest po drugiej stronie miasta i muszę kawałek pojechać. Ładnie kosili chłopaki. Pierwszy kurs tata robił. Objazd gigantem w tym czasie jak ja kosiłem B S-em pszenżyto. O kurwa, to są kolejny, bo to jest mokro. Ziemia, ziemia. Za mało rąk. O, tak wam wepnę kamerę. Wtedy będę miał wolne ręce. Ej, to wiesz, jakiś tam może niewyględny, ale nie powiem, sypie ładnie jak na takie rzadkie. A koszę nisko, bo słomy potrzeba więcej. Bo mam zamówienie na sto balotów, a pokosy cienkie. Tu miejscami to na wiosnę w ogóle po siebie od... było sucho. A tu jest glina, zrobiła się skorupa i nie powschodziło połowę. No ale trzeba kosić to co jest, także działamy. Owiec to idzie, raz, dwa. Z żytem było gorzej, bo to było leżące we wszystkich kierunki świata. Ale jakoś, jakoś pomału żeśmy jak mogli. Już mi się nawet nie chciało nagrywać, bo już tyle razy odpychałem gardziel, ślimak i w ogóle, że... O, na umrociu pomału. Gdzieś mi kosa w gigancie tłucze. O, pełno! Pełno, żeby było śmieszniej.
Wysypiemy. Niech trochę poleci.
Tak, oleju mało może nie zostanie.
Nie, gorący jest na dwójce. No, dwójka jest i gorący. Weźmiesz mi kamienie z gardzieli? Hedera? Są ze dwa, trzy kamienie. O, czy to bryły, nie wiem, ale... Koszę nisko, czekaj, wezmę ten, żebyś się nie chylał. Ale się... Ale siuchy. Ale siuchy, aż się kurzy. Trochę na drugą stronę, trochę na tą. Ile tam jeszcze zbiorników? Ojej. Od cholery. Jeden zbiornik pełna przyczepa. Także tam dużo nie zostało tego owsa na dzisiaj, a zapowiada się coś na deszcz, także działamy. I takie oto przejście z koszenia dwadzieścia cztery na przygotowanie kombajnu roku dwadzieścia pięć. Mamy drugi sierpień. Dopiero dzisiaj odkryliśmy kombajn, tam stał przy B S-ie, tam stoi B S, który nawet być może nie będzie odkrywany w tym roku. Zjechałem nim na dół i po zeszłorocznych kamieniach, które tam wybierałem z gardzieli, znalazłem, o, że mam, tu muszę złączyć łańcuch, tu złączyć, bo dwóch złączek nie ma. Przywiozłem dwie złączki, przywiozłem jedno gniazdko, bo chciałem pięć czy cztery, wszystkie, w sumie pięć ja mam. Chciałem wszystkie pięć w sklepie, u nas w Dobrym Mieście mieli aż jedno. Także wymienię te jedno, które najmocniej cieknie. Założę dwie, kupiłem sobie spinki, pół spinki. I co? Tu otworzyłem klapy, go tylko przedmucham, nasmaruję, tu wszystko chodziło, nic nie robię. I patrzę, że po zimie na klawiszu zapadło krycie i zardzewiałe, to od razu wziąłem D dwieście sześć, nowe łożysko wrzucę.
I po wszystkim tankuję, dmucham, zalewam wodę. Jadę, skoszę te moje parę hektarów, jak po niedzieli słońce pozwoli. I tyle. To już będzie oddzielny film dwudziestego piątego. Tak wam zakończę dwudziesty czwarty. Trzymajcie się, do następnego, cześć.